W Centrum Aktywności Lokalnej już po raz kolejny zorganizowane zostało seminarium poświęcone Fortowi Owcza Góra, który dopiero od 2003 roku jest wpisany do rejestru zabytków.
Celem jest oczywiście poszerzanie wiedzy na temat obiektu. Nas bardzo cieszy ostatnimi czasy w ogóle zainteresowanie Fortem Owcza Góra, co pokazała zarówno akcja zwiedzania i pikniku, który ostatnio był realizowany i który ku naszemu zdziwieniu ledwo co wyrabialiśmy się z oprowadzaniem po forcie. A dzisiejsze spotkanie oczywiście, cel był ten sam, zwiększanie wiedzy, świadomości, jak piękny obiekt w Kłodzku chowa się za tymi drzewami w Owczej Górze. Ja odpowiadałem za omówienie tematu podziemi twierdzy Owcza Góra.
Przede wszystkim mówiłem to na końcu wystąpienia mojego, no to owce muszą wrócić na Owczą Górę, bo to gwarantuje to, że te wszystkie samosiejki, które paskudnie cały czas nam unieczytelniają i niszczą mury, no wreszcie będziemy mogli sobie tutaj poradzić bez specjalistycznej wycinki. Ożywienie, no to jest strategiczny element, żeby ratować ten zabytek. No ja policzyłem, że około 28 milionów złotych to jest zabezpieczenie, znaczy remont po prostu wszystkich murów, co w rozłożeniu na 3 lata na mieszkańca Kłodzka to będzie 230 zł, więc generalnie jakbyśmy zrobili nawet zrzutę, to nie ma tragedii. A myślę, że to jest przepiękne miejsce spotkań, przepiękne miejsce widokowo z wglądem na twierdzę główną, z wzglądem na miasto i turystycznie oczywiście dla turystów z Czech. Mam nadzieję, że w szybkiej perspektywie również z Niemiec, kiedy S8 do nas wreszcie ruszy. Więc jest to miejsce, które naprawdę ma przeogromny potencjał, względnie jest zachowany w dobrym stanie. No i przede wszystkim trwają tam inwestycje. Niedawno rozstrzygnięty 3 dni temu bodajże przetarg na dokumentację projektową dla wieży widokowej, dla tej kolejki do windy wyciągowej. Fajnie, że to miejsce jest w umysłach mieszkańców, widać to po frekwencji, jaka była na wystąpieniu. To, że twierdza Owcza Góra, fosa zewnętrzna i wewnętrzna jest wycięta teraz z zieleni inwazyjnej, to naprawdę rodzi wyobraźni już, jak to będzie zagospodarowane. Także no naprawdę fantastycznie. Powinniśmy się faktycznie spotykać co rok i dbać o te nasze dziedzictwo.
Dzisiaj opowiadałem o najnowszych ustaleniach badawczych dotyczących Fortu Owcza Góra, które to ustalenia dokonałem w trakcie moich badań nad monografią Twierdzy Kłodzkiej, która została ukończona w kwietniu tego roku i prawdopodobnie wiosną 2023 roku wyjdzie drukiem. Przede wszystkim o takich, może nie jakoś szczególnie imponujących, ale nowych znaleziskach związanych z fortem jako miejscem garnizonowania żołnierzy w wieku XX, o tych wszystkich małych, drobnych pracach związanych z budową koszar, z budową sanitariatów, takich drobnych rzeczy, których W tej wielkiej historii fortu do tej pory nie dostrzegałem. Dzięki tym pracom prowadzonym od kilku lat nie tylko wejście jest tam coraz bardziej bezpieczne, ale również ten obiekt jest coraz bardziej zabezpieczany i możemy patrzeć z optymizmem na jego przyszłość. Mam nadzieję, że stopniowo te prace renowacyjne, które są obecnie prowadzone, będą krok po kroku przywracały ten wyjątkowy obiekt, wyjątkowy zabytek architektury obronnej społeczeństwu Kłodzka i naszego kraju.
Seminarium dofinansowano w ramach programu Narodowego Instytutu Dziedzictwa Wspólnie dla Dziedzictwa oraz budżetu miasta Kłodzka. Spotkanie było zwieńczeniem projektu pod nazwą Akcja Fort Owcza Góra 2022.